Witam wszystkich przedstawicieli mediów na konferencji prasowej przed sobotnim meczem P K O B P Ekstraklasy Górnik Zabrze Zagłębie Lubin. Do panów, bo tym razem jesteśmy w typowo męskim towarzystwie, dyspozycji jest trener Zabrzan, pan Jan Urban. Od razu poproszę o zadawanie trenerowi pytań.
Dzień dobry, panie trenerze, Michał Wiklarz.
Dzień dobry.
Od razu trzy pytania. Po pierwsze, jaka jest sytuacja kadrowa? Drugie pytanie, jaki będzie pomysł na, na ten sobotni mecz z Zagłębiem Lubin? I trzecia taka no, istotna i paląca rzecz, bojkot, zapowiadany bojkot kibiców przez Torcidę tego spotkania. Na ile to skomplikuje Górnikowi grę w sobotnim meczu?
Mamy praktycznie wszystkich chłopaków do dyspozycji, tam jakieś drobne przeziębienia czy przeziębienie, ale, ale wydaje mi się, że to nic poważnego. Zobaczymy jeszcze jutro i w sobotę. Coś słyszałem na temat bojkotu. Nie rozumiem na razie, nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że, że do niego nie dojdzie, bo, bo po prostu szkoda by było i przykro, że grać bez kibiców, bo wszyscy żeśmy to już przeżyli w czasie pandemii i wiemy, jak to wszystko wygląda. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie wiem, jaka miałaby być przyczyna tego, że, że kibice, kibice by bojkotowali mecz, bo wydaje mi się, że drużyna ze swojej strony robi no, to, co może, aby, aby przyciągnąć jak najwięcej kibiców na stadion.
Piotr Gierczy z Polskiej Agencji Prasowej. Chciałem zapytać po tym meczu pucharowym wczorajszym, no, grali tam piłkarze, którzy w lidze, no, no, no Sanogo, Otoszewski, który mało grają, to mają przez to szansę, pan ich, nie wiem, sprawdził na tyle, że ich szanse na grę w Ekstraklasie nawet w tym najbliższym meczu wzrosły w jakiś sposób?
Powiem tak, myśmy grali wcześniej rundę Pucharu Polski z Radomiakiem i tam też występowali w większości zawodnicy, którzy mniej grali w lidze. Nie miałem powodów, żeby nie zrobić podobnie w tym spotkaniu przeciwko drużynie trzecioligowej, wiedząc, że nie będzie łatwo, bo, no bo puchar, wiadomo, że, że to utarte powiedzenie, że rządzi się swoimi prawami, ale tak w rzeczywistości jest i mimo tego, że wydawało się, że po pierwszej połowie będziemy spokojnie dążyli do zakończenia tego spotkania bez żadnych problemów, to tak nie było. Yy, trzymają szansę. Wydaje mi się, że szanse, niezależnie od tego, czy grają w pucharze, czy nie, to każdy zawodnik ma. On po prostu musi walczyć, pokazywać na treningach, na sparingach, czy przy okazji takich spotkań jak Puchar Polski, że trener na niego może liczyć. I ja, ja tak to widzę. To nie znaczy, że po jednym meczu ja nagle zmienię opinię i, i ktoś wchodzi, wchodzi do gry. Jest jakiś okres czasu, gdzie ja obserwuję każdego z zawodników, kto jest w najlepszej formie, ten będzie grał w spotkaniu z Zagłębiem Lubin.
Bo, pociągnę ten temat, bo wydaje się, że pan raczej nie, nie jest chętny do takiej rewolucji w składzie, raczej jest to stały górnik taki.
No ktoś by powiedział, że w pucharze jedna drużyna, druga, druga w lidze, ale, ale fakt, fakt, no, no, ukształtowała się jakaś jedenastka taka dosyć, dosyć stabilna i, i, i tam gdzieś gramy.
Ale o lidze mówiąc.
No ale z drugiej strony jesteśmy na początku sezonu, rozegraliśmy yy, nie aż tak dużo spotkań i w tym czasie jakieś tam roszady w składzie były. Yy, przyszedł czas, że w ostatnich kolejkach ta jedenastka yy, czy, czy trzynastka, czy czternastka zawodników ustabilizowała się i, i między nimi yy, toczy się ta walka i gramy niedużą ilością zawodników w lidze, ale tak jak powiedziałem, że to nie znaczy, że ktoś do tego składu nie musi czy nie może wskoczyć. Przyjdą jeszcze kartki, oby nie kontuzje i na pewno delikatnie ten skład się będzie zmieniał, ale nie za dużo, bo po prostu my nie mamy tak szerokiej kadry, żeby powiedzieć, że możemy sobie spokojnie rotować w jednej, w drugiej czy w trzeciej e, formacji.
Paweł Czadoń, Interia. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Pytanie o Zagłębie Lubin, konkretnego przeciwnika. Czy z tego rodzaju rywalem od swojej drużyny będzie pan oczekiwał bardziej akcji czy reakcji?
Akcji czy reakcji? Jednego i drugiego można by powiedzieć. Nam, ja w dalszym ciągu twierdzę, że Górnik gra fajną piłkę, ciekawą, kreuje wiele sytuacji, no ale my możemy mieć pretensje tylko do siebie o niewykorzystywanie tych sytuacji i spotkań, w których punkty nam uciekły. My nie, nie, nie możemy wrócić do żadnego spotkania, o którym możemy powiedzieć, że mieliśmy dużo szczęścia i zdobyliśmy jakieś punkty. Wręcz, wręcz odwrotnie. I, i czekam na taką sytuację, gdzie, gdzie byłyby w każdym kolejnym spotkaniu zdobywane punkty. Zdobyliśmy tylko jeden, ale niech będzie, niech będą kolejne w następnym meczu, bo tego, tego Górnikowi brakuje. Wygrać dwa, trzy mecze pod rząd, to było możliwe, nie, nie, wykorzysty-, nie wykorzystaliśmy sytuacji i cały czas balansujemy tam bliżej końca niż, niż środka tabeli.
Chcę jeszcze spytać o Kameruńczyka Wondo, który, który był gościem przed chwilką konferencji. Bardziej widzi go pan jako defensywnego pomocnika, środkowego pomocnika, czy no wczoraj też być może z przymusu zagrał bardziej cofnięty? Jak pan ocenia jego potencjał i w ogóle jaki to jest zawodnik dla pana?
Wydaje mi się, że wczoraj zagrał dobre spotkanie, natomiast to tylko i wyłącznie Zbieg okoliczności zagrał na tej pozycji, to nie jest jego pozycja, na tej pozycji raczej nie będzie, nie będzie grał, nie raczej, na pewno nie powinien grać, o chyba że nie będzie miał kto, ale nie, nie powinien grać. Natomiast to był mecz z drużyną trzecioligową, wydawało mi się, że nie będzie miał problemów, nie chciałem na sztuczną murawę wprowadzać Przemka Wiśniewskiego, stąd taka, a nie, a nie, a nie inna decyzja. Ja, ja z nim też rozmawiałem osobiście, bo wiem, jak może się czuć. On przychodził do Polski po to, żeby grać, a nie, nie po to, żeby siedzieć na ławce rezerwowych. Wtedy, kiedy myśmy go e, załatwiali, można powiedzieć, sytuacja też była w kadrze inna. Akurat tak się to wszystko poukładało, że w tym środku zostaje praktycznie jedno miejsce, bo ja jestem zadowolony z Alasany Manneha, jak gra, natomiast drugie w tym momencie zajmuje młodzieżowiec. Tam no, no nie ma za dużo możliwości wstawienia większej ilości zawodników, bo przecież też czeka na swoją szansę Filip, jest jeszcze Adrian Dziedzic. No tak się ułożyło. Wydaje mi się, że to jest rozsądny chłopak, który trenuje naprawdę bardzo dobrze, zdaje sobie sprawę z sytuacji, jaka ma miejsce i po prostu musi czekać, bo, no bo sytuacja może się w drużynie zmienić, może mieć więcej okazji do gry. Na dzień dzisiejszy yy, można powiedzieć, że gramy, gramy Alasaną i, i yy, Kubicą. No, no, no i oni muszą się niestety, ale uzbroić w cierpliwość.
Też chciałem dopytać, bo tak się wydaje, że dla pana idealny Górnik to byłby taki, który by wygrał, ale też po widowiskowych bramkach i emocjonującym meczu. Czy to tak jest?
Ale wydaje mi się, że, że Górnika można oglądać z przyjemnością. Oczywiście wkurzają nas wyniki takie jak, nie wiem, na Termalice czy, czy z Cracovią, czy nawet z Lechią Gdańsk. Wydaje mi się, że, że tam też czym, czym dłużej spotkanie trwało, to myśmy mieli lepsze sytuacje, myśmy mogli wygrać to spotkanie i to rzeczywiście, no bo często jest tak, nie oszukujmy się, że, że jak drużyna gra dobrze, a jednak nie, nie wygrywa, no to no nie podkreśla się tak tych atutów, te, tych sytuacji na przykład, jakie stworzyliśmy z Wisłą na przykład w pierwszej połowie. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że druga połowa była dużo słabsza z Wisłą Kraków. Natomiast no to też jest strategia spotkania. Wychodzimy na pierwszą połowę, wiemy, że ten pressing, wysoki pressing nas będzie kosztował mnóstwo sił, ale moim zdaniem się opłacało. Opłacało się w jakim sensie? Że stworzyliśmy sobie y, sytuacje takie, żeby prowadzić w tym spotkaniu, żeby zdobyć kontrolę nad y, meczem. No ale myśmy tego nie wykorzystali. Dostaliśmy bramkę y, przypadkową i, i to miało duży wpływ na, na morale, na, na mental naszych zawodników, że później nas kosztowało y, dużo, dużo więcej wysiłku, żeby stworzyć jakieś sytuacje, a Wisła urosła mentalnie i, i zaczęła kontrolować to spotkanie. Y, no ale, no ale no tak to czasami bywa, można powiedzieć.
Panie trenerze, jeszcze pytanie o, o Łukasza Podolskiego. Gdzieś tam jest krytykowany, że nie strzela, że nie spełnia oczekiwań. Pan, panie trenerze, jako też były piłkarz, co by mógł powiedzieć gdzieś tam adwersarzom właśnie Podolskiego?
Wie pan co, każdy kibic, czy nawet dziennikarz ma prawo do własnej opinii, do oceny. No tak to wszystko funkcjonuje. Ja osobiście z Łukasza jestem bardzo zadowolony z tego, jak pracuje, z tego, jak pokazuje kolegom z drużyny, jak trzeba się zachowywać i na treningach, i wydaje mi się, że w meczach też prezentuje się coraz lepiej. Ja jestem zadowolony, co więcej, co więcej mogę powiedzieć, że czekam na jego pierwszą bramkę, tak jak może większość kibiców. No oczywiście też nawet y, y, żartowałem z nim przed meczem z Wisłą, że, y, bo w tygodniu żeśmy rozmawiali, mówię, teraz y, czekam na twoją bramkę. Mówi tak, tak. To później że dogryzałem mu, mówię, obiecałeś, miałeś strzelić i co, nie? A sytuację akurat miał dosyć fajną. Ale, ale nie, nie, dla, dla, dla tych zawodników, dla mnie osobiście to jest super sprawa, że mamy takiego, takiego chłopaka w naszej drużynie.
Panie Janie, jeszcze ostatnia rzecz, Aleks Sobczyk, to, co się z nim dzieje?
Aleks pojechał na operację do, do Austrii, tam przechodzi rehabilitację. W najbliższym czasie na pewno nas odwiedzi, ale na dzień dzisiejszy rehabilitację ma w Austrii.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dziękujemy.
Jeszcze, panie trenerze, jedno pytanie z redakcji, której niestety przedstawiciel nie mógł osobiście pojawić się na konferencji. Pytanie od Roosevelta osiemdziesiąt jeden. O co jest pan mądrzejszy po wczorajszym meczu ze Ślęzą? Redakcja ma tu na myśli sprawy personalne. Jakie wnioski ma trener po tym meczu?
I jakie wnioski? Ja najbardziej się obawiałem tego, że mimo tego, że się mówi, że trzeba uważać, bo to Puchar Polski, bo te, te, te drużyny z, z tych niższych kategorii rozgrywkowej są niebezpieczne, to często w podświadomości zawodnika jednak mimo wszystko jest coś takiego, a tam spokojnie poradzimy sobie bez problemu. I w rzeczywistości jest zupełnie inaczej, stąd też takie niespodzianki w Pucharze Polski się zdarzają. Natomiast ja jestem zadowolony właśnie z tego, że weszliśmy w to spotkanie naprawdę z wielkim szacunkiem do drużyny przeciwnej. Wygrywaliśmy do przerwy dwa zero, a mecz skomplikował nam się rzeczywiście po, po, po czerwonej kartce, już później rzut karny i, i na takie sytuacje trzeba uważać, ale dzięki temu, że w pierwszej połowie graliśmy rzeczywiście bardzo poważnie, traktując Puchar Polski i, i, i z szacunkiem podeszliśmy do drużyny przeciwnej, to prowadziliśmy dwa zero i dzięki temu no i ta czerwona kartka i ten rzut karny nie miał aż takiego wpływu na wynik spotkania.
Dziękuję. Jeżeli nie ma więcej pytań, raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia w sobotę na meczu.